Cześć, siemano, witam wszystkich tutaj leito. Dzisiaj mam dla was kolejny odcinek z Tekkena 8. Dzisiaj obejrzymy sobie turniej, a dokładniej jeden konkretny mecz z BAAZ Gauntlet. To jest turniej w Pakistanie z Tekkena 8, tylko na zaproszenie, czyli bardzo dużo najlepszych graczy z całego świata zostało zaproszonych na ten turniej. No i dzisiaj zobaczymy sobie jeden z takich meczy. W planach mam też obejrzeć i skomentować dla was finał tego turnieju, także dajcie znać w komentarzach, czy będziecie chcieli to zobaczyć, to wtedy przyspieszymy ten proces. No a dzisiaj, tak jak wspomniałem, mamy Joka, który gra bardzo, bardzo dużo Fengiem versus Atif.
I'm not gonna lie.
Atif, jak dobrze pamiętam, w Tekkenie 7 grał postaciami 2D, plus chyba gdzieś tam Marduka dotykał.
There's no like argument on this guys.
No bardzo dobry gracz z Pakistanu.
Throughout his career.
No i Joka, który jest bodajże <clears throat> z UK, Wielkiej Brytanii.
He might be the best player in the world, but this guy is also pretty effing good. So we just have to wait and go into Dragunov versus Feng, man.
Także zaraz zobaczymy, potwierdzimy jeszcze to flagami, jak się nie mylę.
And you know, can you tell me something about this matchup that, you know, what do you think about this matchup?
W całym top 8 bardzo dużo Pakistańczyków zostało, plus tam właśnie jakieś jedna czy dwie osoby typu Joka z innego kraju, także no to jest bardzo ciekawe, mega, mega dobry turniej, bo tak jak wiecie, bardzo dużo Pakistańczyków jest strasznie dobrych, nie tylko Arslan Ash, ale no nie mogą często jakby podróżować i przez to nie ma ich na tych największych turniejach, nie?
Really? Man, it's going to be battle of the top tiers right now. Feng versus Dragunov, the match that everyone will hate, but the player that everyone loves. It is going to be the second match of the BAAZ Gauntlet on winner's side, and we're getting right into it. Yeah, we're already into it. We have so many plus coming up. Joka started with a back one. That's 11 frame interruption. It's actually 10 frame, and you know, and I want to talk about back one is that it might be difficult Dragunov once he's in your face, man.
Tutaj za moją kamerką, pod moją kamerką jest właśnie Joka z UK, tak jak wam wspomniałem, no i mamy też Atifa po prawej stronie, który gra Dragunowem.
Super Feng back tempo, he has back one, he has back one.
Feng versus Dragunow, więc no turbo mocne postacie.
These are things that, you know, and Dragunov got to be careful as Joka taking the first round, man.
Turbo mocne postacie, same top tiery.
Why is the crowd so excited now, huh?
Powiedziałbym, że po aktualnych patchach, no to Feng trochę uniknął tych super nerfów i bym powiedział, że jest chyba numerem 1 aktualnie, tak czysto na papierze patrząc.
I don't know. The first blood. I don't know. But man, I would definitely root for Joka because that was excellent. That's a great play by him over there. Absolutely, yeah, man. The Alpha broken you know, Alpha is struggling right now. He's looking for the
No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To jest, mówię, jeden z meczy top 8, jeden z początkowych meczy top 8 i gramy tutaj do 3, czyli FT3 jest grane, kto wygra 3 razy, no to wygrywa meczyk, nie?
no sir, but sidestep walk that was not option. Yeah, he started with the back four and got from it. Now he's got the pressure guard break back one. Oh, he went for back one in that situation actually. Golden Palm didn't guarantee.
Wielka presja od Fenga, połkowanie, no i mamy <laughs> dwie szybkie
Yeah. Double genie, he didn't go. I know why he didn't, because it was the access of the wall.
rundy dla Fenga.
Exactly. So he didn't get up the back one because he's gonna knock him down.
Zdążyłem wam troszeczkę przybliżyć meczyk i tak dalej, a to już dwie rundy.
And yeah, no, now the floor can be broken. So you gotta be careful. You gotta watch out for this. Let's see what happens. There we go.
Będzie ściana.
The floor is broken, as you just mentioned, and we're going down, down, down into Tekken 6.
Wall break, ok. No tak, lepiej samemu rozwalić podłogę, niż żeby zrobił to wasz przeciwnik.
And the combo is still going into the wall. What's going to be the OP? Oh my goodness. Once again, tornado flip and another floor break.
Wall splat. Znowu, wow. No i już nie mamy podłogi do niszczenia, no i super.
This man is unstoppable. Yeah, man. Now he's going for the heat burst. What's he going to do from it?
Feng tutaj niszczy Dragunowa, jak widzicie.
Okay, nice shoulder.
Giga damage, 70% zabrane.
Now this is your wall space. You have to be careful. But man, Atif, he's the one getting pressured, man.
Jest rage u Dragunowa, co zrobi?
This could be a
<laughs> Dosłownie to był jego pierwszy atak. Patrzcie, jaką presję robi Feng. Co się dzieje? Feng jaką robi presję, jakie robi dosłownie, no na twarzy tego Dragunowa cały czas siedzi. Dragunow Wiecie, jaka to jest opresyjna postać, szczególnie jeżeli graliście lub gracie rankedy w Tekkenie 8 online. No to wiecie, jakie są problemy z Dragunowem. Fengów jest mniej, ale naprawdę Feng jest aktualnie topową postacią według mnie. Grałem Dragunowem, grałem Fengiem, bardzo lubię Fenga, może jeszcze do niego wrócę, nieważne czy będzie znerfiony, zbuffowany czy nie, po prostu jest fajna i ciekawa postać do grania według mnie.
Single wall hazard, and he's looking for the plus frame, but Joka isn't allowing it.
Także zobaczymy, jak to wygląda.
Punishes. These are so
Okej, znowu przewaga Joki.
disrupting. He's so look at that.
No z Fengiem jest ten problem, że naprawdę nie chcecie być przy jego twarzy. Wtedy Feng najlepiej się sprawdza tak naprawdę.
+5.
Jak może was męczyć z bliska. Tysiące połków, dużo ciosów, które unikają ciosów przeciwnika, mają wbudowane jakieś kucnięcia, wbudowane sidestepy i tego typu rzeczy. Klatki na plus bardzo często.
And now he needs plus frame. He got some momentum.
Także naprawdę z Fengiem, jeżeli chcecie go skontrować, to powiedziałbym, że lepiej się po prostu trzymać na odległość niż przy nim.
Counter launch. Oh, and both of them.
Uuu, ale pech w plecy. Dobry damage. No i mamy przy ścianie już jest znowu Feng. Boom. Jeszcze rozwalona ściana. Będzie chyba koniec. Tak jest, shoulder. Bardzo duży damage na sam koniec tym barem został zrobiony. Także pierwszy mecz dla Joki i teraz mamy 1-1 w rundach, jak widzicie.
Man, no, I'm on Joker's favor right now.
Śmiesznie to wygląda, jak Dragunow praktycznie nic nie może zrobić, nie? Ciągły lockdown, ciągle go gdzieś tutaj Feng
Triple forward, plus frame, no plus for you, sir.
połkami go ciśnie.
Do something about it. Oh, baby.
Uuu, podciął go, wow, to na counterhicie było, okej.
See, Joka was
O, ostatni cios nie trafił w kombosie. Mamy aktywację hita.
Oh, no.
Tak jest, powinien być koniec, tak. Postać jest bardzo blisko. Boom, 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 dokładnie. Dokładnie tak. Duży damage na tym trzecim ciosie zawsze jest.
That was a stage benefit, that what I call, because you know stage is
Feng to też jest taka postać. Ja o tym mówiłem już kilka razy, że na przykład powiedzmy macie topowe postacie Dragunow Feng, no to Dragunowem każdy, bym powiedział, będzie grał podobnie. Nie było kary, wow. Każdy będzie grał podobnie, ponieważ no ten jakby sufit, powiedzmy, umiejętności tego, co zrobi Dragunow, jest o wiele niższy niż u Fenga, więc wiecie, średnio zaawansowana osoba będzie robiła podobne rzeczy, co osoba, która jest tam super zaawansowana, czy gra nawet turniejowo. Oczywiście będzie to robione z innym skutkiem, ale wiecie, co do zasady gameplay może wyglądać podobnie. U Fenga za to, to jest taka postać, tak jak kiedyś w Tekkenie 7 też Jin był taką postacią, czyli Feng i Jin, szczególnie z Tekkena 7, to były takie postacie, które miały bardzo dużo ciosów, bardzo przydatnych ciosów, bardzo dużo ciosów u nich było po prostu użytecznych, dobrych, ale wiecie, nie miały te postacie nic takiego super, ultra, mega, mega mocnego powiedzmy, do spamowania.
Yeah, I mean, I don't know why that really coming in and getting coaching.
I to był właśnie Jin i Feng, szczególnie Jin w Tekkenie 7.
Maybe off road.
No i Feng w Tekkenie 8 mam wrażenie, że dalej troszeczkę mniej, bo dostał nowe ciosy, ale dalej jest taką postacią, która ma bardzo dużo przydatnych ciosów, użytecznych ciosów i to jest postać, gdzie używacie, no dosłownie, nie wiem, większość command listy, większość ciosów u Fenga, a nie tak jak u niektórych postaci
Joker's coach. Hey, where are you? <laughs> Hey, where are you guys? Help your boy. Little time for coaching right now as we're entering into game 3. Joka ready to go against this vicious Atif on the Dragon Isle. Yeah, there's no walls off stage, so Sticky has to be careful with some of these combos, right?
Yeah, this will be that Joker, man.
5 czy tam 7 ciosów, nie?
Four activated walls.
Bo one są najlepsze, użyteczne i nie warto nic więcej kombinować.
You gotta do about it. Forward.
No to taki jest właśnie Feng, że możecie robić, bym powiedział, taki freestyle, że możecie
That was some combo. Danger on the wall. Wow.
Some of that health back.
grać jednym stylem i naprawdę używać tylko kilku ciosów, a możecie właśnie fajnie freestylować i używać
Those punishes, man.
What's he gonna do? Okay.
praktycznie całej command listy u Fenga, bo większość jego ciosów
Nice counter hit. Okay.
Clean damage.
jest przydatna.
Do that again.
No i tak też było z Jinem w Tekkenie 7.
No, don't do it again. And that is exactly what Joka needed to take that first round.
No teraz Jin został ułatwiony, wzmocniony, więc no już to nie obowiązuje, bym powiedział.
Yeah, absolutely right. Joka taking this first round of the third game.
Wow.
Low parry coming out.
Wow, ładne low parry, okej.
You gotta mix this up, you know. When you're doing the same move, you gotta get a poke and show.
Patrzcie, super combo, fajne fillery, fajne podnoszenie, full ściana.
Coming out from Atif. Take a maybe hurt at the wall, and now the Oki coming out round 2.
No ale po low parry nie mamy takiego damage'u. I prawie to wszystko było jeszcze z szarym życiem, więc tutaj Joka może to życie teoretycznie odzyskać.
Double time. There's a lot of white health on the side of Joka, and honestly, he's going to be making sure that he capitalizes on it.
Zobaczymy, dokładnie, jest hit, będzie powoli odzyskiwanie.
Activation coming out. Stop that offense. Oh my goodness.
Boom, nie ma nic. Tak jest, no i będzie koniec.
Keep back. Walk off. Is that going to kill?
Rozbita ściana, cyk, nawet nie musi się zbytnio męczyć.
One more round from Penguin making this 2-1. 2-1.
1-1 w grach i dwie rundy dla Joki, także powoli się zbliżamy do tutaj większej przewagi zrobionej przez Fenga.
Joka, I think he's found his legs once again, man. He wants to be able to show Atif that, yeah, he can hang with the best of them. Yeah, man. I mean, Atif, you know, pressure, but Joker's not, you know, he's not even ready or anything.
Boom, running dwójka. Dół dwójeczka na counter hicie od Dragunowa.
Kind of insane right now.
Tak jest, główka, wszystko zablokowane.
Atif does have the long road to be able to take right now. And the full coming out from Joka, gonna be rushing in, doing that offense.
I lecimy. Co zrobi Joka? No i na przewagę cios.
Down 2 come out from Atif, and he activates on his own.
Właśnie to kolano od Fenga jest turbo mocne.
Just rushes in. Yeah, man.
Turbo mocny cios.
That was really insane, but look at Atif right now.
Serio, turbo mocny cios. Liniowy dosyć, łatwo jest go stepnąć, ale jeżeli dostaniecie
He tried to jump.
Man, he's really using his reach.
już, no to Feng jest bardzo na plus i praktycznie najlepiej stać w miejscu, nie?
He's ducking a lot. Down to hit him at right here.
Another punish on that.
Po takim czymś.
That could be trouble. See, that is the move you don't want to duck.
O, okej.
That was the case.
Yeah.
Now Atif is baiting for that move.
Tak jak wspomniałem, po lewej był Joka, po prawej mamy Atifa.
He knows blocking too many down.
4-4, man. An amazing approach to. But still,
Oh.
A zobaczymy, jak to będzie w przyszłych turniejach, jakichś takich, wiecie, większych Tekken World Tour.
4-4-2 again, man. They're hitting so many times. Atif. Back one.
I ściana rozwalona, boom, wrzucony na ścianę.
Nice, nice work. Brick trap in. And a lot of that non-recoverable health is gone.
Czy Pakistan będzie miał w końcu łatwiej z tymi podróżami?
7 golden letters once again from the UK boy.
Czy no będą mieli kłopoty, nie? Tutaj raz z ambasadą jakieś kłopoty, że nie dostają wizy na podróż.
Joka goes up 2-1 against Atif.
Taking off his headphones now.
Tutaj potem jakieś problemy z krajem, do którego mają, wiecie, wjechać, że tam coś nie
He's taking off his headphones now.
You know, we tell him.
gra.
Give him bad coaching.
A to od zawsze tak jest.
<laughs>
Od zawsze jak się pojawił na mapie Pakistan, Arslan Ash i tak dalej, i tak dalej, to oni od zawsze mieli problemy z tymi
Is he going to go for the character? Honestly, I don't think Atif's playing that like the Dragon.
I am sensing a Ling
podróżowaniem.
że wiecie, że dosłownie udział na przykład kilku graczy z Pakistanu, czy nawet samego Arslana był potwierdzony, nie wiem, tydzień przed turniejem czy coś, no bo do samego końca czekali na jakieś
I wouldn't suggest that, especially ever against Joka, someone that plays a lot of Xiaoyus in Europe. You have someone amazing guy. He's very used to the matchup, so I wouldn't go for it.
Man, maybe double came and give him a debuff or something.
potwierdzenia i tego typu rzeczy, także no tutaj jest niestety kłopot, a podejrzewam, że wiecie, jakby tak
Wait, wait, hang on.
What, Jin?
regularnie
Oh my goodness, he is bringing out the main character energy as he goes up against Joka.
powiedzmy, nie wiem, 8-10 topowych graczy z Pakistanu pojawiało się na tych, wiecie, międzynarodowych turniejach, to top 8 mogłoby
All bets are off.
See activated walls.
wyglądać inaczej, mogłoby być ciężko, bo musicie pamiętać, że jeżeli jedna osoba jest mocna w danym kraju czy w danym regionie, to musiał trenować z naprawdę dobrymi graczami.
Bro, listen, man. Joka is very good against Jin matchup. He plays against Strive, against Saudi, and there's a European to accept. Very good player, but still you know, I remember the first clip I ever saw of Atif, it was him versus Arslan, and he was playing Jin.
Więc dzięki temu, jeżeli na przykład jest taki Arslan Ash, który powiedzmy najwięcej z nich podróżuje i jest najbardziej rozpoznawalny, jest bardzo dobry,
So, you know, you gotta be careful, man. It could be a different kind of Jin, but we'll just have to wait and see.
We'll have to wait and see indeed as we go into the game, and already our players 10 seconds down, and oh, the parry comes out.
no to na pewno jest więcej tego typu graczy i tak silnych graczy jak on, no bo skądś wziął tego skilla, więc musiał grać z graczami, którzy mają porównywalnego skilla, więc wiecie, przez to
Yeah, we see these man just throwing out 4 4 2 versus 4 4 2. The double 4 2 anything in so scary. Oh, look at those!
Whoa! That's how you play.
można zgadnąć, nie trudno zgadnąć, że w Pakistanie jest naprawdę bardzo dużo killerów
Play Mishima, man. The Huevos come out and Atif seals that round.
Yeah, the Huevos are cold, man.
w Tekkenie.
When it's red eyes and heat, that is so sick.
Mały hype na trybunach się zrobił po kombosie Atifa, a tymczasem w ogóle mieliśmy zmianę, jak widzicie.
Okay.
Kolejna top postać, mamy Jina.
Again, I told you, man, that move, it is so good right now.
Kolejna topowa postać, tak jak wspominałem o Jinie, no to mamy go.
Man, like, I am a player and I know what it is, but right now the wild standing two coming out.
Okej, wow, no niestety dropnięte combo, wszystko wylabowane, widzicie, full kombosik w plecy, setup.
Atif gives him the combo, and there we go. Charge dash one.
To naprawdę trzeba takie rzeczy przećwiczyć.
That was some reaction by Joka.
W tym Tekkenie szczególnie często są sytuacje, że kończycie po boku postaci albo za plecami, to warto sobie przećwiczyć na praktisie konkretne akcje, konkretne combo, które siadają w plecy, bo często są takie sytuacje niestety.
No block, perfect punish. I saw people say down two Dragon Jin, and you can see that in production a lot now. Joka, every single punish is while 1 forward.
Oh, floated out.
Czy to przy jakichś właśnie hitach, przy użyciu hitów, czy po prostu po sidestepowaniu i tak dalej, nie?
No, it can't. He's giving us
Często tak się dzieje, że kończycie właśnie jakoś na plecach, z boku postaci i wtedy normalne,
He does it. He does it. So he had all the tools available. He had heat, he had rage. He could have closed it out whenever he wanted.
I mean, the one thing about Feng, and I think people don't realize, what makes him so strong is damage.
standardowe wasze wybitki czy kombosy mogą w ogóle nie trafić. I warto to wiedzieć, żeby no zamiast zadać, nie wiem, 10-20 damage'u, no to normalne combo zrobić, które może zadać potencjalnie nawet i ze 100 damage'u, nie?
His damage is so insane for a character that used to be very heavy in Beautiful selection of moves coming from Joka.
Warto takie rzeczy
So precise, so
Oh
zlabować, także
perfect.
my goodness.
polecam. <laughs> I hopkick, okej.
Look at the fearlessness of this man.
Feng poleciał po lowa, ale hopkick Jina wygrał.
Just goes in with a hop kick, even when he's in minus.
Boom, mamy hita, doprowadzenie do ściany, tak jest.
Oh, wow, that conversion.
Boom, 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 okej, co będzie?
Keep it simple. So many chip damage on the line.
Na śniadanko nic.
Gotta recover some.
Dobra, Feng odzyskał presję, wyrwanie z rzutu, ale co z tego?
No pit tonight.
All right, dash straight in.
I tak był przy ścianie przez chwilę Jin.
He wants to be able to go for the wave. Makes it, so there we go.
Wave'u, wave'u i koniec.
The 4-4-3 coming out, and he takes another round.
Wow, ładnie to wyglądało, widzicie.
Wants to be able to equalize this.
Yeah,
Ładny ten wave dash od Jina.
2-2. But you can't count out Joka, man.
Boom, mamy hita, co będzie? O, okej.
This is really the battle of the 4 4 2s, isn't it? Yeah, it's -9 to be precise with the double option to cover the range.
Mała kara. Wow, dziwna interakcja, bo już
Yeah.
jakby ta tył jedynka się pojawiła, ale dostał Feng lowem od Jina i nic się nie działo.
Atif trying to use
Piękny kucak, jak zrobi dobre combo, to będzie koniec.
beautiful work. As you mentioned, Joka is used to playing with life.
O, boczna ściana go troszeczkę oszukała, ale wszystko jest ok.
Yeah. So maybe that experience came in handy. And one more round for Joka to win this set and make it 3-1.
2-2 w rundach, 2-1 w meczach dla Joki.
Just like that. It's a set point.
Zobaczymy, czy to będzie ostatni, ostatni meczek.
It is set point, and it is final round right now. Atif needs to do something right now to hang on to his life on the winner's side.
Potencjalnie ostatnia runda, jeżeli Joka wygra, ale widzimy mini comeback od Jina.
No, <laughs> I didn't like that.
Atif tutaj robi presję. Boom, opóźniony hell sweep. Aj, zablokowany.
Nice block on the low health sweep, and obviously the wall's going to be there.
Już chciał za dużo tych lowów.
And it's gonna do
Jest ściana, boom, tak jest, barek na koniec. No i poleciał mid.
Oh, that's a
Aj, nie trafił na ścianie. Normalnie to by była wrzutka na ścianę i pełne combo. O, widzicie, była znowu jakaś dziwna interakcja.
He's bringing it back.
What? Richard, tak jest, ale to zrobił. Widzicie, jak publiczność tutaj przeżywa. Ale to zrobił, wow. I żyje, dalej żyje. Atif ciągle w grze, dzięki temu to mogła być potencjalnie ostatnia runda dla Joki, ale Atif ugrał to i mamy 2-2 w meczach i ostateczny meczyk teraz.
But and right now he is
Kto wygra, to będzie koniec.
Well, listen, Silver Fox, sit down. It's not over yet. It's not over yet, my guy. It's not over yet. Don't get too hyped, all you man.
Ostateczny mecz, tak jak wspomniałem, 2-2.
It's not over yet.
Gramy do 3 wygranych.
That was a sick clutch, though, by Arthur, but the heat
<clears throat> To jest jeden z początkowych meczy w top 8.
he didn't get the wall splat.
Postaram się dla Was też nagrać i omówić właśnie tego typu komentarz finałowy, bo słyszałem, że bardzo dobry
In it with the rage art. His final game between these two, man. What an amazing set so far.
And the final game is going to decide who is the victor amongst them as we go into the Rebel Hangar, all hyped up.
finał był tutaj w tym turnieju. Dajcie mi znać w komentarzach, jaki jeszcze chcielibyście turniej albo meczyk, żebym sobie dla Was tutaj skomentował.
We have a balcony
Także zobaczmy, jak to wygląda. 2-2 Joka vs Atif, Feng vs Jin. Same topowe postacie, tak jak wspomniałem.
and it didn't Yeah, it was crazy that it hit in the first place.
Po patchu, po aktualnym majowym patchu, no to Feng myślę, że jest top 1 i Jin
But again, man, it's not
Full work, low parry coming out, and obviously this is going to be, oh, he's not going to choose to
kawałek za nim. Co będzie? Ok, mid zablokowany. Boom, kara 10 klatek. Tak jest.
Heat burst denied. All right.
Nice, ładnie. Presja od Fenga. Uuu, już leciał hop kick.
not working because he was in the air, and the crush
No.
Wow, ale to było dobre.
One more poke.
Cancel do backturna i łapanko. Boom. Wygrywa hitem pierwszą rundę Feng.
Yeah. Actually, Atif, he went for a hop kick, but unfortunately, Joka went for down 4-2-2, so it didn't actually what's called low crush anything. But yeah.
Wow, jakie to było szybkie. Postawa, cancel i rzut. Okej, aż to nienaturalnie trochę wyglądało, bym powiedział.
and okay, up
No break.
Znowu się nie wyrywa. Czyżby Atif miał problemy z wyrwaniem? Z wyrywaniem rzutów?
Unfortunately, Cameraman, man. Oh my god, the camera.
O tak, kempo do tyłu i boom.
4-4-2. You know, you want the answer to 4-4-2, that back headbutt.
Wow. Ale damage ten stomp zrobił.
Down 4-2.
Przewaga Jina. Dół punch.
4-2 again.
Normalnie to by zginął, ale odrobił troszeczkę życia. Uleczył się troszeczkę Jin i ten dół punch go nie załatwił.
Take this step. You have to be careful.
Co nie zmienia faktu, że mamy 2-0 w rundach dla Joki.
Everything over here to be able to take it over Joka.
Ładna kara z WS-a. Boom. Kolejny mid. Lecimy z tym hitem. Jest o, nie trafił główką i mamy szybką wybitkę hopkicka. Czy będzie prowadzenie do ściany? Raczej nie. Chociaż nie, nie trafił hitem.
A bit too late.
Oj, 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 dużo błędów.
Bit too late. And there we go, trade.
Shoulder trade.
Wow.
Atif in danger right now, dashes straight in, in rage.
Ostatnia szansa. Tak naprawdę.
One more.
And there we go.
I barek, mamy to. W ogóle bar jest karalny. Bez hita na pewno jest karalny na wybite, z tego co pamiętam, <laughs> ale na przykład gracze Pola czy właśnie Fenga bardzo często ten bar używają. Także no nie jest to łatwe do ukarania, bym powiedział. Nie jest to łatwe do ukarania, do wybicia ewentualnie, zablokowanie takiego bara, ale no musicie na przykład się przyzwyczaić do tego i starać się to karać jakkolwiek, nie? Także taki pro tip ode mnie jeszcze na sam koniec. No i co? To by było na tyle.
The BAAZ Gauntlet.
Over with this guy.
Wszystko możecie zobaczyć sobie na YouTubie, na ich oficjalnym kanale Baaz. Tak jak wspomniałem, możliwe, że jeszcze coś z tego turnieju sobie obejrzymy i wląduje u mnie na YouTubie. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i do następnego. Cześć.